No i rozpoczynamy, a przygotuje się A Robert Plutowski. To jest zawodnik z Katowic. No ale jest piętnaste powtórzenie. I góra! Nie ma zaliczonego tego powtórzenia. No tutaj Darek dokładnie ogląda to. Alan Urbański, po Alanie Mariusz Dropiński. Dropliński, przepraszam. Festiwalu, podczas festiwalu siły, sprawności i urody. No proszę bardzo, prawie jak robot. Dokładnie równo każde podciągnięcie. Jak widać różne techniki, jeżeli chodzi o trzymanie. Dorian za... Jedziesz, Mario! O właśnie, perfekcyjne. Dawaj góra! Dyszka pękła i dawaj jeszcze drugie dziesięć. Góra! Pięknie! No i dawaj, dwanaście, no. Dobra, i góra.
O, dziuf! Osiem. Poszło góra taśmę. Opa! Ileż tam już jest? Trzynaście, jeszcze dwa razy. Do pełnego wyprostu. No i góra, pomóżmy naszemu młodzieńcowi ze Szczecina. Jeszcze da radę, czy nie? Gotował się Piotr Groński. Po nim Stanisław Białonuszewski. No, zobaczcie, tak jak mówiłem przedtem. Tutaj niczym robot. Ua. Każdy mięsień napięty, no i też tutaj kibice wołają broda. Czy to ksywa naszego Rafała? Broda. Pełen wyprost. Pięć poszło. I jeszcze tylko jedenaście i będzie rekord. Tę konkurencję tu na odwodzie się następny fotel. Pięknie to wszystko wygląda, zwłaszcza na początku, później z każdym ruchem jest coraz mniej.
Dziewięć, bez problemu, no i proszę. Faza, faza spisu. czternaście. Tak, czternaście. czternaście. Dawaj góra! A siłą woli. No właściwie robię. Dawaj Łukasz. Ależ on to perfekcyjnie robi. Siedem, osiem, dziewięć. Nawet Robert trochę tutaj pod sceną. Dwanaście, jeszcze siły sporo. Trzynaście, czternaście. Jest zaliczona pierwsza. Witamy serdecznie. Pójdzie góra, pójdzie. No jak widać różne techniki, jeżeli chodzi o chwyt tego drążka, jeżeli chodzi oczywiście szerokość chwytu. A prosimy, aby przygotował się Łukasz Pawłowski. On będzie jako drugi, ale wcześniej Robert Plutowski. Ależ on to... Za... Góra, dawaj Robku!
No i więcej niż w pierwszej próbie. Jesteście z tymi, którzy są z wami na co dzień. No i teraz brawo, brawo, podkreślmy Aferę, Łukasz Pawłowski. Brawo, pięć. Nie ma, nie ma, to ja już tutaj się nie wtrącam. Teraz pięć. No. Sześć. To wyszło, że podsumowaliśmy od miejsca. No, piętnastu zawodników, kilku miejsc jest ex aequo, także miejsce dwunaste. Maciej Jakubik, brawo. Maciej Jakubik, zapraszam. Miejsce jedenaste. Aleksander Jasiulewicz. Zapraszam serdecznie tutaj do nas. Miejsce dziesiąte Piotr Broński. Brawo dla wszystkich zawodników, drodzy Państwo. O właśnie. Zahaczyło miejsce trzecie. Piotr Broński również jest. Darku, zapraszam Ciebie. Miejsce dziewiąte, tutaj Sebastian Cyburt, brawo. Miejsce ósme, Dawid Przybył. Miejsce siódme, trzech zawodników uzyskało dziesięć powtórzeń. Adam Urbański, Alan, przepraszam, Alan oczywiście, Alan Urbański, Paweł Urbański i Rafał Bytomski. Miejsce szóste, również dwa miejsca szóste ex aequo. Artur Filipczyński i Mariusz Drochliński. Miejsce piąte, kto to jest? Nie wiem, czy znacie. Tadeusz Skowroński!
Tadziu to zarówno wspaniały instruktor narciarstwa, ale nie tylko, jak widać, różne formy rekreacji, sportu i przede wszystkim również przyjaciel naszego festiwalu. Dalej, miejsce czwarte, Adam Biecia! Brawo dla niego, przypominam, on specjalnie na te zawody przyjechał. On nie przyjechał na wypoczynek, powalczyć, dużo nie zabrakło. Adaś, wielkie dzięki. Bądź z nami na kolejnych odsłonach i edycjach. Stanisław Januszewski, miejsce trzecie. Brawo, brawo. Dziewczyny, poczekajcie, jeszcze on stanie na podium, wiecie, jak w telewizji. Piękna statuetka, piękne dziewczyny, piękna pogoda, no i piękne nasze nadbałtyckie klimaty, piękna statuetka dla ciebie, no i gratuluję. Drodzy Państwo, a tutaj również po niesamowitej dogrywce miejsce drugie, wicemistrzem Polski Anno Domini dwa tysiące szesnaście zostaje Łukasz Pawłowski, Sochaczew. No dziewczyny, jeszcze trzy dekoracje i będziecie chodziły jak szwajcarski zegarek. No, to teraz już można się pocałować. Chyba. No, bez całusów, no. Łukasz, będziesz mógł pocałować drążek na koniec. Już nie raz. Drodzy Państwo, a teraz ten, na którego czekamy. Już czternastka na scenie, a ten najmocniejszy dopiero tu wychodzi. Robert Plutowski. Brawo. Z dedykacją dla i swoich kolegów, rywali, no a także przede wszystkim dla swoich dzieciaków, którzy są z nim. Brawo, przyjacielu. Zaraz, na razie na górę, dostaniesz prezenty, później mikrofon. Ja zawsze na końcu wręczam nagrodę, to najważniejszą, czyli możliwość wypowiedzenia się zwycięzcy. Nagrodę od sponsorów, których jeszcze za chwileczkę również przypomnę i wymienię. Chwila dla fotoreporterów, poczekajcie chwilkę, ja jeszcze tutaj przekażę mikrofon. To teraz nagroda ode mnie, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Obiecałem dzieciom, że wygram. Udało się, ale tylko dzięki wam, bo był taki doping. Dzięki bardzo.
Oto oni, chodźcie chłopaki. Tylko siądźcie tak, żeby drążka nie było widać.
No i dziewczyny, ale nie, no to co za zdjęcie bez dziewczyn z przodu, no nie, nie, nie. Chcecie zobaczyć dziewczyny z przodu? Tak! Chodźcie, chodźcie dziewczyny, chodźcie. Złapcie się za, za ramię tu kolegów. O właśnie, przeurocze nasze królewny. Ja szybciutko raz jeszcze wymienię sponsorów. Izabela Oleksy, Jelenia Góra, kolagen, kolagen naturalny, Mactronik Gostyń, Dom Gościnny Urekina, firma Forever, Aloes, Katarzyna Hetmaniuk, Tadeusz Skowroński, instruktor narciarstwa Jelenia Góra, firma Porter Gdynia, sklep Karol Żmigluk, Ski dwadzieścia cztery kropka p l, Enervit Tomasz Kałużny i Quest Jelenia Góra. No i słuchajcie, od kibiców dla nich hip hip, hip hip, hip hip, hura, hura. Brawo dla nich, słuchajcie, dzięki wielkie panowie. Wiem, że niektórzy z nich będą startować w kolejnej konkurencji, czyli pompeczki do olbrzymiemu.